Dla mnie rower to i środek transportu, i rekreacja. Lubię po pracy, w wolnym czasie pojechać sobie gdzieś rowerem, ale także do pracy dojeżdżam rowerem. Tego samochodu w dojazdach do pracy i na zakupy pewnie nie da się uniknąć, ale jak ktoś chciałby się przełamać, po prostu zostawić kluczyki w domu, wyciągnąć rower i pojechać. Ten raz pierwszy spróbować. Jeśli ktoś bardzo lubi samochodem jeździć, to go od tego nie odzwyczaimy. Ale można podać argument taki, że bardzo często rowerem szybciej niż samochodem. Rowerem wygodniej niż samochodem, bo można go zostawić w każdym miejscu, a samochodem zaparkować się coraz trudniej w centrach miast. Poza tym to nie kosztuje, a przy okazji zdobywamy choć trochę kondycji. Te przejazdy w mieście, w naszym mieście w Olsztynie nie są długie, to jest kilka kilometrów raptem, więc nie ma się gdzie zmęczyć, a trochę kondycji zyskać można. Powiem tak, ja rowerem w zimie nie jeżdżę, jeśli jest ślisko. Natomiast teraz te zimy zrobiły się takie, że da się jechać rowerem prawie przez cały rok.